Przepraszam, panie, spóźniłam się.
Przychodziłaś spóźniona przez cały tydzień, Lili. Czy znowu grałaś w gry wideo przez całą noc?
Przepraszam, profesorze.
Jeśli to się jeszcze raz powtórzy, wyrzucę cię. Teraz wracaj na swoje miejsce. Kto może odpowiedzieć na to pytanie, co? Lili, wyjdź z mojej klasy.
Przepraszam, profesorze.
Ach, ta problematyczna dziewczyna. Co ja mam z nią począć? No, Lili, co ona robi?
Kwiaty, weź swoje kwiaty.
Dlaczego tak późno pracuje, będąc tak młoda? Dlatego zawsze się spóźnia i śpi na mojej lekcji?
Anno, jak się dzisiaj czujesz?
W porządku, Lili. Przykro mi, że musiałaś pracować i się mną opiekować całą noc.
Anno, jesteśmy bliźniaczkami. Jasne, że się tobą zaopiekuję zamiast naszych zmarłych rodziców.
Hmm.
Panie, przepraszam. Proszę, nie wyrzucaj mnie.
W porządku, Lili. Idź na swoje miejsce.
Znowu spóźniony.
Wiem, co przechodzisz, maleńka. Jeśli potrzebujesz pomocy z Anną, powiedz. Takie późne prace i czuwanie w nocy nie jest dobre dla dzieci takich jak ty.
Pan Plop to dobry nauczyciel? Polub i skomentuj.
Nie masz Robuxów? Więc wejdź na mój profil i kliknij na moją biografię.